Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lukasz pięć sześć cztery, a to jest gra Penumbra Czarna Plaga. Ostatnio skończyliśmy w tym miejscu i co chwilę jakiś gościu ginął, a nasz bohater twierdzi, że czuje się, jakby jakaś część jego umarła. I chyba wiem, o co chodzi. Trzeba pociągnąć dźwignię. Szybko pobiec po tamtą kostkę. Drzwi będą otwarte. No, dobrze mówiłem. No właśnie tym. No, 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 no. Ciągnij. Jest. Zamknie mnie prawdopodobnie w środku. O. Zamknęły się jakieś drzwi. Może tego gościa da się uratować przez te zamknięte drzwi. Pociągniemy dźwignię, żeby wyjść. I zobaczymy. Zaraz nas pewnie Bóg wezwie. Jest! Czeka mnie pewna śmierć, jeśli pójdę dalej. Widzicie to w rogu ekranu? Lewy górny róg ekranu. Co to do fucking bitch jest? Je, dobre. No i co? Chwileczkę, trzeba pomyśleć. Nie czaję, co ten gościu stąd wybiegł? Z jakiegoś powodu wyczułem, za tymi drzwiami ktoś jest i że coś mnie z tą osobą łączy. Jakby był... Jakby byli jednością. Może ja mam zginąć? Co się stało? Wciąż tu jestem. W pewien sposób czuję się jak tak, jakby... Jakbym był tu od zawsze. Teraz jestem zamknięty, tak? Czyli to byłem ja? Ja? Czyli to dwie osoby, dwa razy ja, tak? Drugi raz siebie uratowałem. To ja martwy, poświęciłem życie, by ży żyć mógł inny człowiek. Mimo to w jakiś sposób to ja nim je teraz jestem, jakby nie było pomiędzy nami wyraźnej granicy. Nie wiem, o co trzeba, o co kaman. Już wiem, co dalej zrobić.
Jest! Roślinki. O, ale miło. Kwiatki. Ale fajnie. Tak, rozmarzyłem się. I teraz Bóg nas wezwie i dostaniemy nagrodę.
Kamień spadł mi z serca, człowieku. W przypadku istoty takiej jak ty, egoizm byłby czymś katastrofalnym. Dowiodłeś jednak, że potrafisz myśleć szerzej, lekceważąc własne potrzeby.
Potrafisz myśleć szerzej, lekceważąc własne potrzeby. Dlatego teraz wyjawię ci to, co wcześniej wyjawiłem Howardowi.
Dlatego teraz wyjawię ci to, co wcześniej wyjawiłem Howardowi.
Słucham. O, ty bitch poszła sobie. Jej status zmienił się na niedostępny.
Przybyłem w to miejsce wiele milionów lat temu, zanim na ziemi pojawił się człowiek.
O, już jest dostępny.
Mijały kolejne eony. Człowiek zauważył moją obecność, nadał mi imiona. Demon, duch, Tourguide.
Duch. Tour guide.
Długo żyliśmy razem w harmonii. Ja, uśpiony wewnątrz tych, których nazywasz zarażonymi, i oni, czerpiący z mej wiedzy i cieszący się mą ochroną.
To jest ten wirus!
W końcu człowiek się zmienił i musiałem uciekać. Rodzaj ludzki jest potężny, lecz trapią go wątpliwości, na które z uwagi na ograniczoną inteligencję nie potrafi odpowiedzieć.
What the fuck? Tutaj było to chyba to zamieszania. Widzieliście, widzicie podobieństwo? Tu ten stół.
Człowiek rozwija się i próbuje stworzyć wspólnotę. Mimo to, nie wiedzieć czemu, staje się coraz bardziej niebezpieczny. Przepełnia go coraz większy gniew, a ofiarą tego gniewu pada sam człowiek i jego świat.
Jezus!
I wtedy mnie odkryto.
Człowiek zbudował tę stację.
Człowiek zbudował tę stację, aby mnie znaleźć i uciszyć. Wdarł się do mego miejsca spoczynku i próbował mnie zniszczyć, więc ja, bez możliwości obrony, zmuszony byłem zaatakować. Ja nie jestem barbarzyńcą, nie jestem najeźdźcą.
Ale wy!
Lecz ty, człowieku, ty jesteś inny.
Tu był ten komputer.
Dowiodłeś tego. I teraz proszę cię o litość. Nie pozwól, by twój gatunek mnie unicestwił. A pewien jestem, że spróbuję to zrobić. Ludzie dotarli tu śladem Inuitów, a ty szedłeś za nimi. Będą następni. Czy zdradzisz mnie? A może zniszczysz drogi do tego miejsca, by żaden człowiek nigdy go już nie odnalazł?
Teraz chyba czas wyboru.
Zrobisz to? Dla mnie?
O. E-mail exe, napisz nową wiadomość. Bla bla bla. Są sprawy, w związku z którymi muszę się do ciebie zwrócić. Sprawy... Czarny ekran. Nie wiem, co robić. Muszę myśleć, myśleć, myśleć. Co się dzieje? O co kaman? Naprawdę muszę się stąd wydostać. Nic nie widać. Wow. Schiza mam. Schiza mam. Tak lepiej. O, rzucę w kąt. Nad czym pomyśleć? Nad czym ty chcesz myśleć? Miłe, miła ta czarna plaga. Pomyśleć. Nie wiem, o co, o co come on.
Aha. Jep. Teraz? Nie wiem co robić, muszę myśleć, myśleć, myśleć. Kalendarz na zeszły rok, ale nie mam pewności, który jest. Zrobisz to dla mnie? Zapytała istota, a ja się zgodziłem. Obiecałem Royowi, że skontaktuję się z kimś zaufanym i poproszę go, by zniszczył wszelkie dowody na istnienie tego miejsca. Wcześniej to samo przyrzekła, przyrzekał uczynić mój ojciec, ja jednak nie popełnię tego samego błędu, co on. Znasz już prawdę na temat zdarzeń, które mnie tu przywiodły, wiesz, jak ważne są moje słowa. Uzbrojony w tę wiedzę musisz odnaleźć w sobie odwagę, by zrobić to, czego ja uczynić nie zdołałem. Tour Guide miał rację. Wy ludzie jako grupa jesteście groźni i bezmyślni, lecz jako jednostki bywamy inteligentni. Personel tego ośrodka próbował znaleźć, y, przejąć kontrolę nad Tour Guide'em, który zwrócił się do mnie z prośbą, bym go ocalił. Roy, Roy przeprowadził do mnie swoje testy, składałem przez jego odręcz... Małpka... Dobra, ale ja jestem... Nie jestem małpką. Tour Guide miał rację, ani trochę nie jestem do niego podobny. Dużo bardziej przypominam Kalkaina. Obiecałem, że wyślę do ciebie tę wiadomość. Obiecałem poprosić, byś nie pozwolił nikomu dotrzeć do tego miejsca dla dobra Tour Guide'a i dla dobra rasy ludzkiej. Skłamałem. Jeśli nam się poszczęści, gdy ta wiadomość do ciebie dotrze, będę już martwy. Jeśli los zarządzi inaczej, wszyscy zginiemy. Czyli giniemy. Współrzędne miejsca, gdzie znajduje się kopalnia północno-zachodnia, to N osiemdziesiąt jeden sześć dziewięć czternaście W pięć trzydzieści jeden. Zabij ich. Zabij ich wszystkich. Wiadomość wysłana. Czas ukończenia cztery godziny jedenaście minut siedemnaście sekund. Wykorzystane art-, y, artefakty zapisu dwanaście. Odnalezione notatki dwadzieścia z dwudziestu i odnalezione statuetki. No, cztery brakły tylko. Także, kochani, skończyliśmy grę Penumbra Czarna Plaga. Jakie moje wrażenia? Świetna gierka. Ta historia to jest naprawdę coś niezwykłego. Super opowiedziane, fabuła świetna, klimat świetny, grafika, no dla mnie nie jest taka ważna, chociaż nie lubię, kiedy są no, że tak powiem, pikseloza, ale to było super. Wszystko jak dla mnie ocena dziesięć na dziesięć. Za wszystko, za klimat, za nawet dubbing, chociaż wiele osób na polski dubbing narzeka, ja nie, mi się podobało. Co jeszcze? Następny let's play, nie mam pojęcia jaki będzie. Prawdopodobnie Penumbra Requiem. Zobaczymy, ale dalej to już nie mam pojęcia, to zależy wyłącznie od was. Zrobię jakiś taki trailer czy coś w tym stylu, żeby, yy, no żeby po prostu zaproponować wam gry, które posiadam i wy wybierzecie tę, którą chcecie zobaczyć, yy, chcecie, <laughs> tę, którą chcecie zobaczyć, jak przechodzę i tak dalej. Nie musi to oczywiście być straszna gra, bo to zacząłem od strasznych gier, żeby... No bo po prostu czułem, że czuję się dobrze podczas nagrywania takich let's playów, ale to nie musi być straszna gra. Także dziękuję za oglądanie, dzięki, że jesteście, dziękuję za subskrypcję, lajki, dodawanie do ulubionych filmików, za yy, wchodzenie na Facebooka, za komentarze, za to, że po prostu jesteście, że yy, chcecie mnie oglądać. Także dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnych let's playach. Cześć!
To już jest koniec.